Cześć, z tej strony ja, Krystian, a to jest pierwszy odcinek z serii Inwestycja w numizmatykę. Dzisiaj porozmawiamy sobie o inwestycji w srebro, a mianowicie o inwestowaniu w srebrne monety z PRL-u. Dobrze, to ja zrobię cięcie i widzimy się, jak już wszystko przygotuję. Witam Was po krótkim cięciu i ja już wszystko przygotowałem. Możemy porozmawiać. Dobrze, zacznijmy od tego, że to jest lustrzanka. Lustrzanki to temat na inny odcinek, więc lustrzanka sobie idzie na bok. No i takimi pierwszymi monetami, które chcę omówić, są 10 tysięcy z Janem Pawłem II z 1987 roku i 50 tysięcy z Piłsudskim z 1988 roku. No to są monety kosztujące, tak jak tu jest kartka, około 40-50 zł za sztukę. Ja ich tu mam więcej, bo ostatnio trochę ich kupiłem. O, rozłożę je tu jakoś tak w miarę ładnie. Także tak, tu jest Piłsudski i właśnie Jan Paweł. No, to są takie w miarę fajne monety do inwestycji, moim zdaniem nadają się dość dobrze, mimo tych wszystkich zawirowań z koronawirusem. I myślę, że dalej bardzo opłaca się w nie inwestować. Następnie są mapki. Mapki już trochę podrożały przez to, że no właśnie przez tego koronawirusa. Ale i tak mimo wszystko myślę, że dalej się nadają do inwestycji. No tak, tu są dwie mapki i olimpiada. Olimpiada, no każdy chyba zna olimpiadę, wie, co jest za moneta, jak wygląda, z któregoś roku, ale oczywiście ją omówię. Olimpiada jest z 1976 roku, ma nominał 200 zł i nominał jest taki sam jak mapki. Mapka też ma taki sam nominał, też 200 zł, tylko że ona jest z 1974 roku.
Także tak, to jest w sumie praktycznie, no to nie jest wszystko, bo chciałbym jeszcze omówić i pokazać Wam w katalogu, ponieważ nie posiadam dwóch monet z tego okresu. Mówiąc o takich, znaczy w zasadzie to trzech, ale mówiąc o takich monetach, które do inwestowania się jak najbardziej nadają. Srebrnych. Dobrze, to tak, to jest właśnie Solidarność 100 tysięcy. No tu cena jest w zasadzie różna, tak. No mniej więcej tu katalog za bardzo nie kłamie. Mniej więcej taka cena jest. Tu może trochę większe teraz, bo ja bo właśnie z tymi zawirowaniami to jest związane, bo no, ja mam z Fischera z 2019, a nie 20, więc no może tu się cena trochę mogła zmienić, aczkolwiek ja pamiętam tak około 120, 130 pewnie złotych. Ona zazwyczaj tak, może nie zazwyczaj teraz tak chodziła. Jeszcze została Mieszko i Dąbrówka. No, też moneta, która się myślę, że jest fajna do inwestowania, ale należy ją tak samo jak monetę Solidarność, tak samo, no Solidarność akurat ma łączy czystego srebra, należy je traktować jako monety z lekkim premium, bo one zawsze będą kosztować więcej niż srebro w nich zawarte. Mieszko i Dąbrówka, no trochę mniej srebra, ale mimo wszystko też cena koło marki, czyli tu już ten premium na monecie jest dużo większe. No i w sumie to jest taki, można tak powiedzieć, że to jest już koniec tego odcinka. Może w którymś odcinku omówimy okolicznościowe monety oraz obiegowe i właśnie no, obiegowe i okolicznościowe monety. Jeszcze tu chciałbym Wam pokazać jedna moneta, której nie mam. O, to też jest srebro. Próba 900. No, ale ta moneta już jest trochę droższa, więc nie za bardzo się nadaje do inwestycji w srebro i po prostu jest już trochę rzadsza. Tu mogę Wam pokazać jakby statystyki. Tu jest, jak widać, no nakład, tam gładki, waga, próba, średnica.
Papież ma takie same parametry, o ile pamiętam. No, tak, na pewno papież ma takie same parametry. O, tutaj papież. Próba, waga, średnica, trochę minimalnie mniejszy nakład, aczkolwiek to się nie przekłada na cenę. No i parametry tu wszędzie, gdzie indziej widzicie. Mianowicie chciałbym jeszcze pokazać parametry, o, parametry żołnierzy. Parametry żołnierzy tu są. Żołnierze mają już trochę większy nakład. No, próba 750, tu widzicie wagę i ten. Teraz, no, tu papież. Papież. I mapka. Mapka już niska próba srebra. Olimpiada zresztą to samo. No i to już byłby koniec. Do widzenia i pozdrawiam.